Platforma rządzi Warszawą od 2 dekad, mogą się poczuć zaskoczeni tym, jakie poglądy mają ich radni.
Wydaje mi się, że mogą też czuć się zaskoczeni tym, że prezydent miasta został upokorzony przez własne środowisko polityczne, przez Radę Miasta. No więc ten efekt polityczny jest tutaj bardzo istotny. No, widzimy, że Rafał Trzaskowski chciał coś, co ma poparcie warszawiaków, przeforsować, a jego partia, jego radni, radni Platformy mu to uniemożliwiają. Jednocześnie samego prezydenta wówczas nie ma na tej Radzie Warszawy. Więc jest to sytuacja kuriozalna. Okazuje się, że to jest prezydent Rafał Nic nie mogę Trzaskowski.
No tak, ale to ma też swoje znaczenie. Mamy kolejne wybory samorządowe są za 3,5 roku. I to wydaje się, że to jest jeszcze szmat czasu. No, Rafał Trzaskowski raczej nie będzie mógł kandydować na kolejną kadencję, bo na razie mamy prawo, które ogranicza kadencyjność wójtów, burmistrzów, prezydentów do 2 kadencji. Oczywiście w obozie władzy no, PSL zaproponowało projekt, żeby znieść tę dwukadencyjność. Podobno Donald Tusk nie jest entuzjastą zmiany w tym zakresie. Zresztą spora część Platformy również. No ale w sytuacji, kiedy mówi się o tym, że Prawo i Sprawiedliwość też chce pójść za ciosem i być może nawet zorganizować referendum w sprawie odwołania Rafała Trzaskowskiego, to może być trudne. Pamiętamy, było referendum w sprawie odwołania Hanny Gronkiewicz-Waltz. Ono okazało się nieskuteczne. Myślę, że tu też byłoby trudno.
Ale wówczas przy okazji próby odwołania Hanny Gronkiewicz-Waltz, no to Platforma Obywatelska musiała się spiąć i to naprawdę mocarnie. Wówczas się okazało, że jak było ryzyko, że Hanna Gronkiewicz zostanie odwołana, no to pieniądze się na przykład znalazły na budowę obwodnicy Warszawy. Gigantyczna inwestycja i to w taki moment polityczny sprawił, że oto rząd Platformy znalazł takie pieniądze.